Prowadzę to gospodarstwo od 13 lat. Uprawiamy tutaj w granicach 500-600 hektarów pszenicy, 100 hektarów jęczmienia, 300 hektarów rzepaku, 100 powiedzmy 50-70 hektarów buraka, 100 hektarów ziemniaka i od 2 lat uprawiamy żyto nasienne w granicach 50 hektarów. Moim zdaniem po obserwacjach rośliny w naszym gospodarstwie wyglądają całkiem nieźle, jak na takie warunki, które panowały na jesień. Aczkolwiek pszenice, które zostały posiane później, czyli po burakach, no może te później wykopanych ziemniakach, są mniej dokrzewione. Głównym aspektem, który na to wpłynął, był brak wody. Brak wody, który nas, że tak powiem, prześladuje już od dłuższego czasu. Planowanie skracania pszenic zależy od tego, w jakiej fazie znajduje się pszenica. W tym momencie, moim zdaniem, pszenica jeszcze potrzebuje około tygodnia, półtorej ze względu na chłody, jakie mamy w tym momencie. I faza 31 to jest najlepszy moment na regulację zbóż. Mówię tu o pszenicy. Kiedy kolanko znajduje się około 1 cm nad węzłem krzewienia. Ten moment jeszcze nie nastał, także jeszcze myślę, trzeba się uzbroić w cierpliwość. Pogoda musi się troszeczkę, że tak powiem, ustatkować i wjedziemy. Myślę, że to jest półtora tygodnia do dwóch maksymalnie. Do regulacji zdecydowałem się już od kilku lat. Stosuję produkty basfowskie ze względu na to, że mówię tutaj o Medaxie. Kiedyś był Medax, kiedyś było też Kanopy. W tej chwili jest medax max, który ma dwie substancje aktywne i dużym plusem tych substancji jest to, że mamy duży wachlarz pogodowy. Mówię tu o temperaturach, można go stosować już od 5 stopni i nie musi być nasłonecznienia, nie musi być tak jak przy innych produktach. I tu jest dla nas bardzo duży plus, bo uprawiając powiedzmy 600 hektarów pszenicy, czy tam z żytem, z jęczmieniem włącznie, nie jesteśmy w stanie trafić idealnie w moment w jednym dniu. I dlatego ten środek jest elastyczny i dla nas dużo, dużo lepszy. Przekonało mnie to, widząc rośliny, jak wyglądają, w jakich, że tak powiem, jak zostały skrócone przez ten środek. Nie zamierzam tego zmieniać i rozmawiam z innymi gospodarstwami, z kolegami i też z tego, co wiem, przechodzą oni wszyscy na Medax, bo tutaj jest duży wachlarz, że tak powiem, okno pogodowe i temperaturowe. I to jest duży plus. Przy małych gospodarstwach można sobie pozwolić na czekanie i na idealną pogodę. Tutaj niestety nie.
Jeszcze to, że wpływa na pogrubienie źdźbła, to jest też bardzo ważne, skraca ładnie międzywęźla. No, dla mnie to jest środek, myślę, na ten moment numer 1.